Dzień dobry, witam wszystkich oglądających. Dzisiejszego dnia zrobimy sobie szybki przelot po punktach kontrolnych. Najważniejsze to stabilnie zaznaczyć punkt kontrolny. Ja preferuję zrzucanie bomby samolotami typu Assault. Akurat ten to nie jest, to jest Jak 1. Jednak bardzo łatwo tak trafić, zdecydowanie łatwiej niż patrząc przez włas zrzucenie bomb normalnego bombowca. Tym bardziej, że zwrotność i szybkość osiągania punktów kontrolnych takim samolotem jest znacznie lepsza, ponieważ jak wyciąga bez problemu 550 km na godzinę i praktycznie jeżeli lata się nisko, jest mało kiedy atakowany przez inne samoloty. No, dodatkowo można nim cokolwiek ustrzelić. Co prawda jest to bardziej wymagające, bo do ustrzelenia wymaga użycia głównego działa. No, główne działo ma bardzo mały zasięg, nawet tak jak u mnie na dość dobrym poziomie ulepszenia, powyżej dziesiątki. Jest to tylko 60 amunicji i zasięg około 600 ileś. Najważniejsze w takiej sytuacji to oczywiście zwrotność, nie zostawać za długo na celowniku przeciwnika, kiedy ktoś nas ściga, tylko zejść nisko, pełny skręt, uciec, ewentualnie jeżeli jesteśmy wysoko, to można próbować zrobić pętelkę góra lub dół. Większość ludzi rzadko, szczerze mówiąc, do ucieczki używa uników w dół, każdy raczej ucieka lewo, prawo. I tak samo w czasie pościgu większość ludzi mimo wszystko rzadziej ściga ludzi, którzy uciekają w nietypowych kierunkach. Troszkę rozrzucone tutaj mamy te punkty kontrolne. Chociaż i tak jest to lepsze niż statki morskie, bo tam zniszczyć 2 lub 4, żeby zająć punkt, to jest raczej ciężkie zadanie. A tutaj wystarczy wcelować w jeden punkt, tak żeby zewnętrzny krąg złapał również drugie stanowisko. Zazwyczaj to wystarcza, żeby jedną bombą zająć punkt kontrolny.
Niestety już tutaj troszkę oberwałem, więc zwrotność nie jest taka, jakbym lubiał, ale też wystarczy. Mamy punkty. Ach, niestety już nie mamy. W każdym razie biję szybko tą jedną wieżyczkę. Biorę się za szukanie jakichś samolotów do ustrzelenia. Problem z wyzwaniami, jakie mieliśmy zrobić właśnie na dominację, jest taki, że prawie każde wymaga zrobienia 6 zestrzeleń, a jeżeli jesteśmy głównym damage dealerem w naszej drużynie, to ciężko jest jednocześnie upilnować punkty kontrolne i zestrzelić dużo samolotów. Jeżeli bym nie atakował punktów kontrolnych, co prawda byłbym w stanie zestrzelić około 10-15 samolotów, myślę, bez najmniejszego problemu. Jednak wtedy często bywa tak, że pomimo dużej ilości zestrzeleń drużyna i tak przegrywa, ponieważ punktów kontrolnych nie zawsze po prostu jesteśmy w stanie się wyrobić. Wystarczy mieć dwóch dobrych zawodników, którzy albo się rekompensują, to znaczy jeden atakuje punkty, a drugi graczy przeciwnika, jednak często się zdarza tak, że nie mamy nawet takiego luksusu. I większość rozgrywki zostaje wtedy na naszych barkach. Więc tutaj stabilne podejście, zrzut, odbicie. No, troszeczkę zabrakło. No, swoją drogą, jedyną rzecz, którą nie mam dobrze ulepszonego w tym samolocie, są bomby, bo jest tylko na 6. poziomie, a wszystko inne jest powyżej dziesiątki. No, z jakim jest ten problem, że bardzo dużo rzeczy trzeba ulepszać, ale za to fajnie się lata. Nawet skórkę sobie kupiłem za punkty rankingowe. No i udało się. Punktów kontrolnych troszkę zajętych. Minimalnie z zestrzeleniami, jednak skrzynka powinna za to jakaś być. Staram się grać tak, żeby uzupełnić brakujące skrzynki, żeby mieć w razie czego w pracy możliwość otwarcia sobie skrzyneczki i czekania, żeby następne się uzbierały. No, 9 punktów, 3 samoloty, nie ma tragedii. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mój hangar wygląda na chwilę obecną tak.
Jest to przeciętne samoloty. Mógłbym latać co prawda lepszymi, ale wolę mieć słabsze, lepiej ulepszone. Ranga jest całkiem niezła. Zwycięstwa 99% straszliwie mnie rażą w oczy. Miałem już 100 tylko z powodu problemów pomiędzy telefonem a grą. Straciłem tą statystykę. Jednak żeby ją odzyskać, będę musiał troszeczkę się naprodukować, ponieważ najdłuższa seria zwycięstw, jak widać, 121 wtedy była. I było całkiem ładnie, jednak no teraz zanim ją odrobię, to minie kilka dni. No i wiadomo, czasem wtopa też się może zdarzyć, więc mimo wszystko 100% zwycięstw ciężko jest utrzymać. Co do samolotów, no sporą część mam zrobione. Te niższe w większości tak, bombowcami raczej nie latam. Mimo wszystko latałem bardziej uderzeniowymi. Tutaj brakuje mi troszeczkę do tych fajnych samolotów 6 stopnia, wtedy być może powymieniam sobie coś w hangarze na troszkę lepsze. Ale póki co mimo wszystko A5 to jest najlepszy samolot i BF-109, B1 <laughs> nawet wystarcza, żeby być w stanie ustrzelić cokolwiek, jeżeli jest ulepszony całkiem dobrze. Tak jak tutaj widać, wszystko wymaksowane. 0 został później robiony, no to wiadomo nie jest. Przede wszystkim widać tutaj, jakie tempo samolotów ulepszeń robię. Najpierw oczywiście zwrotność, broń na powyżej dziesiątki, żeby zwiększyć pojemność amunicji i zasięg. I później silnik i pozostałe ulepszenia. W jaku, tak jak mówiłem, wszystko powyżej dziesiątki, poza bombami. Troszeczkę więcej będę miał części, to pomyślę, żeby to zwiększyć. Na chwilę obecną wolę jednak zrobić silnik. Co do modułów, no to większość jest ulepszona w trakcie ostatniego wyzwania z ticketami na poziomy srebrne. A mimo wszystko ulepszę. FAB 100, troszkę mocniejsze, większy czas oczekiwania na reuse, jednak dzięki temu większa moc wystarczy na pojedyncze ataki. Dziękuję wszystkim. Do zobaczenia w następnym filmiku.